Witajcie w kolejnym vlogu, z tej strony AgroKnerasz na kanale Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj w takim niedzielnym vlogu, można powiedzieć. Jak widać od ostatniego filmu, słonecznik zaczął już wschodzić, dokładnie od tygodnia. Coś tam było widać, dlatego że tydzień temu był zasiany, także no, już progres się zaczyna. Tutaj akurat te zielone to jest dynia. No, u kur się nic nie zmieniło standardowo. U królików się trochę zmieniło, gdyż znowu żeśmy przesadzili te króliki. No i tak. Tutaj mamy standardowo samca srebrnego, samca brązowego, samca brązowego i samca srebrnego. Taka szachownica, można powiedzieć. To jest najstarszy samiec. Tutaj to są bracia. Jeśli chodzi o tych dwóch, czyli ten srebrny i ten srebrny, to są bracia. Akurat go obudziłem, sobie królik spał. Niech śpi. Tutaj mamy standardowo samicę z czterema młodymi Belgami, tak się one tu prezentują. No w dzień króliki śpią, także im teraz trochę przeszkadzam w śnie. Tutaj widać sobie samiec spał. Tutaj mamy, tu nie są akurat bracia, ci dwaj to nie są bracia, to są zupełnie inne króliki, niespokrewnione. Tu jest jeden brązowy samiec belgijski, tu jest drugi brązowy samiec belgijski. Ten samiec jest bratem tej samicy, tej brązowej samicy, która sobie tam kica. Tutaj mamy mieszańce kalifornijskie z samcem belgijskim. No, nie chcę im teraz przerywać snu, można powiedzieć, bo tutaj króliki śpią wszystkie. Ze zmian to mamy tutaj samicę, od samicy tej właśnie strokacza niemieckiego zostały odsadzone młode, dlatego że one już osiągnęły ten wiek, kiedy można je odsadzać od samicy. Tutaj mamy jeszcze samicę, właśnie co ciekawe, z tymi młodymi. I tak, żeśmy je rozsadzili, że tutaj trafiły samczyki. Tutaj odsadzone od samicy zostały samczyki same. Tak one tutaj sobie siedzą. Przy samicy zostały jeszcze samiczki, które są tutaj. I tutaj mamy samicę, siostrę tamtej samicy i tamtego samca z tamtego pomieszczenia. I tutaj mamy puste klatki, które czekają na zaadaptowanie. Na razie nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o sam skład hodowli. Króliki zostały te same, tylko zostały od ostatniego filmu trochę przesadzone. Będę informował o dalszych progresach wzrostu roślin dla króli, gdyż tak myślę, że w wakacje nagram trochę większy odcinek o takim letnim żywieniu królików, gdyż ona się po prostu trochę różni od tego zwykłego żywienia. Tak zimą, jak i standardowego żywienia, które królik musi jeść, gdyż to jest jego podstawowy pokarm. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i do następnego vloga.